Witam Państwa serdecznie na pierwszym czwartkowym obiedzie, <laughs> jak to ładnie powiedzieć, pierwszym czwartkowym obiedzie u diabetyków w Bielsku Podlaskim.
Witajcie, waszmościowie mili, wy coście na czwartkowe obiady u diabetyków do Bielska Podlaskiego przybyli. Witam też pięknie panny waszmościanki, co zowią się przepiękne szlachcianki. A, żeby nie pominąć innych stanów, witam też im ćwaćpanów i ich białogłowy, co prześlicznej są urody. A ja za to, waszmościowie, jako hetman Branicki daję słowo honoru, iż gościna ta, jako ją słowo, będzie sławetna na cały obszar Polski, że tu się bawią waćpany, a nie byle jakie tam acany.
Skreślasz już na ścianie, ile ci zostanie. Dwojgu ludziom spotkać się. Łaskawy los to prawo dał.
Chciałam Państwu przekazać troszkę informacji na temat błonnika pokarmowego i na temat witamin, które są bardzo ważne w leczeniu cukrzycy. Są ważne również w zapobieganiu cukrzycy, także tutaj osoby, które nie cierpią na tą chorobę, mogą posłuchać, jaką rolę może spełniać błonnik i witaminy w zapobieganiu cukrzycy, natomiast osoby, osoby cierpiące na to schorzenie mogą się dowiedzieć, w jaki sposób witaminy i błonnik wykorzystać w leczeniu tej choroby.
Mieszać dokładnie. Powolutku. Yy, przyprawiamy jedynie pieprzem, odrobiną soli. Jeszcze, jeszcze. Tymianku proszę nie żałować. Im więcej tymianku, tym będzie to po prostu. Te produkty, które są beczka, ogórek i śliwka, żeby była taka słodka nuta. Szatkujemy na drobno cebulkę. Dobrze. One są do szaszłyków, do przyrządzania szaszłyków. Służą nam do nadziewania śliwek na szybko. Pani prezes droga niepalona, proszę Państwa. Niepalona. Proszę bardzo. Poza tym pojawi się to w telewizji, także yy, personel. Pyszne lody waniliowe z olejem. Śliwki w czekoladzie, to chciałaby Pani jeszcze, żeby to Pani przyszedł. Dobrze. Ale
Nie do przegadania, kochani. Ja bardzo dałam.
Wszystko wcześniej pani prezes z Połem, która sałatkę. Bur, przypominam. Bur. Panie starosto, proszę dzielić oszczędnie, żebyście Państwo mieli możliwość sprawdzić. To są urocze panie.
Tego nigdzie w żadnym innym mieście na terenie diabetyków Podlaskich. Jej energia.
Głośno. Gratuluję serdecznie. Oczywiście papryka, niezależnie od tego, brawa wielkie dla pani. Brawa dla pani, glukometr dla pani. Dobrze. Dwie panie są dietetyczkami. Polecam gorąco rozmowę. Dziewczyny naprawdę dużo wiedzą, jak zdrowo i bezpiecznie jeść. Dziękujemy Wam serdecznie w imieniu Podlaskiego Stowarzyszenia Diabetyków.
Troski precz, smutki precz, radości czas, nadziei czas, kiedy znów nasza brać cieszy się.